Przemiana metalu. Początek industrialu, początek wydobycia ropy, przemysłu, tak? Cały ten metalowy świat, tak? W którym po prostu zaczęliśmy żyć, tak? Masowa produkcja ropa, taśma produkcyjna, pierwsze samochody masowe, dostępność rzeczy, tak? Element metalu jest związany z płucami, z jelitem grubym, czyli z przepustowością po prostu, z wysrywaniem po prostu wszelkiej tandety, całej tej masowej, masowego badziewia, z zatrutymi płucami, tak? Ci robotnicy w fabrykach, po prostu elektryczność, tak? Połączeni siecią, wielkie elektrownie, węgiel kamienny, tak? Czyli to, co w zasadzie teraz dopiero odczuwamy, tak? Czym to jest? Ponieważ skutki przynoszą, przychodzą do nas właśnie teraz również. Zaburzenia klimatu. Po to, okej, musimy mieć ten prąd w gniazdku, tak? Musimy mieć ten samochód na podjeździe, ale nas są miliardy i to jest właśnie problem. Masowość życia, po prostu taniość ropy, to wszystko ma swoje konsekwencje, ma swoje skutki. Wysychająca ropa, umierające rafinerie, wszystko to jedzie na oparach, tak? I właśnie w pewnym sensie tu jesteśmy, tak? W oparowni wszechświata. Element metalu to też tak zwana dusza, duch po, czyli zwierzęcy duch. Duch, który jest tylko z nami w tym ciele, jest, to jest bardzo smutny duch, tak? Który po prostu chce za wszelką cenę w tym krótkim życiu mieć jak najwięcej, nieważne są koszty, tak? Jest to skrajnie egotyczne. I właśnie taki jest ten duch, tak? Który po prostu do siebie, do siebie, tak? Ci wszyscy miliarderzy po prostu, którzy mają dziesiątki domów, jakieś jachty, po co im to w ogóle? Po co to wszystko? Po co aż tyle? Skąd się bierze to nienasycenie? Dlatego lubię też muzykę industrialną, tak? Lubię tą moc. Za to lubię właśnie muzykę punkową, za kontrkulturę, za to, że wskazuje na to wszystko, przed czym ta cywilizacja chce uciec, chce to upudrować, tak? Chcemy upudrować śmierć, wypachnić chorobę. To się nie uda po prostu. To się nie uda. Można powiedzieć, że wszystkie współczesne konflikty toczą się teraz głównie o surowce, tak? I tak właśnie było z ropą, tak? Cały Bliski Wschód. To wszystko jest tylko po to, żeby utrzymać tą dewastację cały czas na tym poziomie, żeby zachować swój status, swój poziom życia, tak? Ale jakie to jest życie? To jest wielkie, wielkie pytanie. I właśnie można pamiętać o tym, że cała geopolityka po prostu jest geopolityką surowca w tej chwili. Handlu, masy. A duch po to lęk. To właśnie życie w lęku. A z drugiej strony jest to siła, moc. Taka moc maszyny. No tak.